Dzień dobry, witam z budowy drugiego etapu Mój Ogród, domy z ogrodami w Gminie Halinów. Jesteśmy przed drugim etapem. Tam jest pierwszy. No i zobaczymy sobie, jakie mamy postępy na budowie. Mamy już teraz pierwszy, pierwszy dzień bez śniegu. Dużo wody było, ale śniegu już nie ma, gdzie leżał praktycznie miesiąc e, śnieg, jak nie więcej. Do tego przymrozki, więc blokowało nam e, troszkę pracę. Natomiast postępy, jakie, jakie teraz można zauważyć, to elewacja. Przed pogorszeniem pogody udało się coś zrobić. Tu już mamy z przodu większość struktury już położonej. Nawet elementy tutaj takie dekoracyjne, czyli deska oraz kolory zaczęły się pojawiać. Więc to jest bardzo, bardzo ładny efekt. Rusztowania jeszcze stoją tak samo jak i folie, gdyż teraz prac elewacyjnych wykonywać nie wolno. Wiadomo, że ona ma wystarczyć na lata, więc muszą być procesy technologiczne, czy dostosowane do, czy bardziej technologie dostosowane do też tem, tem, temperatura musi być odpowiednia, już nie będę plątał. Yy, więc to w tym momencie czeka już od e, paru dobrych tygodni, jak nie miesiąc, na, na dobrą pogodę, żeby można było to dokończyć. Zajrzyjmy tymczasem do środka. Jak wygląda? W środku mamy już zrobione tynki. W środku mamy już tynki. To jest bardzo dobra informacja. Styropiany leżą sobie, które będą na wyłożenie, na wyłożenie podłogówki. Ale tak to mamy już tynki. To jest tutaj już tak segment mamy całkowicie otynkowany. I to, co mamy tutaj nowego, to proszę bardzo. Mamy ogrzewanie podłogowe, instalacja ogrzewania podłogowego już rozłożona pięknie w segmencie. To naprawdę cieszy. Jest mnóstwo pracy, setki, setki metrów rurek rozłożonych. Tu chodzę bardzo ostrożnie, nie wolno mi nadeptywać, żeby się nie zagniotły. Ale mamy tu rozłożone również w łazience, nie widać może bardzo, ale oczywiście łazienka też podgrzewana calutkie piętro jest w ogrzewaniu podłogowym i na w tym momencie jest tu o, pokoju, pokój jeden, pokój drugi, tu będzie pralnia, rozdzielni i teraz są, są rozłożone na piętrze i czeka na rozłożenie jeszcze na parterze. Wszystko trwa, są to jednak długie dni układania. No i tutaj będzie w następnym etapie teraz rozkładany ten styropian, folia.
I ogrzewanie podłogowe. Zobaczmy jeszcze w kolejnym segmencie, jak to wygląda. Na przykład. Również tynki pięknie zrobione. No w tym, w ta, przy takiej pogodzie jak teraz to schną tynki bardzo długo. E, miejscowo powolutku sobie schną, bo jest duża wilgotność po prostu w powietrzu, ciągłe opady, ciągły śnieg, no i zimno. Jednak mrozy trzymały tutaj bardzo długo. To tak naprawdę e, raptem jeszcze kilka dni temu były w dzień mrozy, nie wspominając o nocy, więc e, wszystkie, wszystko się dopiero teraz topi, no ale przez ten cały czas e, jednak ten, to schnięcie e, było bardzo powoli. I, i to, to są właśnie takie kwestie klimatyczne, które e, zatrzymują poszczególne procesy e, budowlane, no bo jednak to jest, e, to jest jeszcze budynek bez ogrzewania. Dopiero to właśnie, co tu widzimy, też pięknie rozłożona instalacja wzorowo ogrzewania podłogowego, jeszcze to nie działa, wiadomo. Więc tu nie ma źródła ciepła, trzeba było dogrzewać to zewnętrznie, drogo, jednak to jest tu dogrzewanie prądem i gazem, <clears throat> żeby tynki jednak schły, bo jednak czekają nas tu jeszcze dużo pracy w środku związane z posadzkami, sufitem podwieszanym. Proszę. No właśnie, instalacjami w pełni. No to takie, takie, takie powiedzmy bardzo ważne kroki instalacyjne zostały tutaj wykonane do podłogówki. Oczywiście elektryka jest, ale to już ostatnio mówiłem. Wodkan oczywiście, to są zresztą porozprowadzane rurki wodno-kanalizacyjne, tak, to będzie kuchnia. Łazienka już wspaniale też ułożony wodkan, to cieszy. Trzeba zrobić później dokumentację zdjęciową, co gdzie jest. Jasny, pięknie salon. Będzie się wspaniale prezentował po wykończeniu, po zamieszkaniu. Duże okno w kuchni. Jest teraz zafoliowane, bo instalacja się robi, ale jest wielkie okno w kuchni. Tu oczywiście to jest w tym momencie mamy kuchnię otwartą, na przestrzał jest całość, równie dobrze można byłoby to zrobić gabinet. I faktycznie mieć sobie taki mały gabinet, taki home office. A tutaj by się zaczynała na przykład kuchnia i spokojnie byłoby tutaj trzydzieści metrów kuchnia, kuchnia z salonem.
No, także to byłoby, to byłoby na tyle na teraz. E, bardzo cieszą mnie te postępy. E, pomimo niesprzyjającej aury udaje się to wszystko ładnie, ładnie wykończyć. Natomiast mamy, mamy jeszcze przed nami dużo pracy i oby pogoda nam sprzyjała. Także dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do śledzenia nas. Nie trzeba subskrybować.